W grach Pokémon Sword i Pokémon Shield na Nintendo Switcha Max Grzyby były specjalnym, rzadkim przedmiotem, który umożliwiał zmienienie Pokemona zwykłego, nie mającego możliwości Gigantamaxowania, w takiego, dla którego forma Gigantamax stawała się dostępna. W Pokémon Go Niantic wybrał jednak inną drogę i przedmiot ten będzie miał zupełnie inne działanie. Bo jeśli liczyliście na to, że przekształcicie jakieś swoje złapane w ubiegłych latach Pokémony w Gigantamax wersję, to się przeliczyliście. Nie. Ten przedmiot w Pokémon Go po pierwsze jest płatnym przedmiotem, można go kupić tylko w sklepie za Pokécoiny. Jeden grzybek kosztuje 400 Pokécoinów, dosyć sporo. Trzy grzybki kosztują 1000. Także trzeci jest, można powiedzieć, za pół ceny. Ewentualnie jeśli kupimy bilet, na przykład na aktualny event za 25 zł, to mamy jednego max grzyba gratis. Chociaż gratis w przypadku czegoś, co jest płatne, to nie jest adekwatne słowo. Ale tak, płatne questy albo kupienie bezpośrednio w sklepie gry. To są sposoby jedyne na zdobycie tego przedmiotu. Czemu Niantic uważa, że będą chętni na zapłacenie sporych pieniędzy za ten nowy przedmiot? Zaraz omówię to w większych szczegółach, tymczasem dołączmy do grupy, która dzisiaj będzie zbijać max walki na Gigantamax Laprasa i zobaczmy, czy ten max grzyb jest warty tych pieniędzy. W przygotowaniu na aktualne bitwy z Laprasem, no cóż, użyjemy elektrycznych ataków na Gigantamax Toxtricity, to jest najlepsza kontra na niego. Jak ktoś nie ma, to jakiś Machamp i parę innych rzeczy też da radę. Może spowerupujmy go sobie też troszkę. Nie za dużo, ale trochę nie zaszkodzi. Trochę, kurde, 150 tysięcy dustu? Dobra, zróbmy to. Bądźmy chociaż raz dobrze przygotowani na Gigantamax walki. W miarę dobrze, bez przesady, z inwestowaniem tam, kurczę, powyżej 40 levela, to niekoniecznie. I co, zróbmy to, wejdźmy w sklep, kupmy tego Max Grzyba. 400 Pokecoinów, aż to boli, boli. Dlaczego? Dlatego, że to jest najbardziej pay to win mechanika, jaka kiedykolwiek została wprowadzona w Pokémon Go. Już wyjaśnię wam dlaczego. Jak z taką ekipą tyle ludzi, co jest dzisiaj na spotkaniu, to naprawdę to będzie szło z płatka, ale ten nowy przedmiot jest adresowany pod ludzi, którzy, no cóż, nie mają tak dużej ekipy. Może są w mniejszych miejscowościach, może zazwyczaj ludzie nie mają przygotowanych dobrych kontr, nie uczestniczyli na przykład w poprzednich Gigantamax walkach i brakuje im po prostu tych cennych obrażeń i gdzieś tam zostaje ta resztka życia na bossie. Chociaż Lapras wydaje się, że jest jednym z takich łatwiejszych stosunkowo do tej pory do zbicia bossów Gigantamax walk. Ale właśnie, Shiny Check. 1 na 20 około prawdopodobnie jest szansa na Shiny z Gigantamax walki. 50 tysięcy expa. W sumie z biletem i z jajkiem, jakby jeszcze dopłacić coiny, to by było 20 tysięcy, nie? Zaraz sobie odpalimy jakieś tutaj przedmiociki. Gigantamax Lapras, pierwszy raz ever w Pokémon Go. No nie powiem, że to nie jest ładny Gigantamax, bo jest bardzo, bardzo ładny, moi drodzy. Bang, dobra, wszedł ekscelencik nawet, to nie jest tak źle. O, ktoś tam krzyczy shiny, shiny, także ktoś był tym szczęśliwcem. No zazwyczaj w takiej grupie 40-osobowej jedna, dwie osoby łapią, dlatego tak mi się wydaje, że to jest 1 na 20. Bang. O, dobra, siedzi. Także wszystkie Gigantamaxy do tej pory, które wyszły w grze, mam w swoim Gigantamax Pokédexie na bieżąco, dwunastki same.
Okej, ale nie każdy jest taki szczęśliwy. Także słuchajcie, odpalając nasze przedmioty premium, mamy nowy przedmiot premium, który się zużywa. Lucky Eggi, odpalamy, zużywa się na 30 minut, mamy czas, licznik, Star Piece tak samo. I słuchajcie, jak działa grzyb, którego nie zdążyłem odpalić przed tą walką, chociaż miałem to zrobić, dokładnie tak samo. Też zużycie jednorazowe, odpalamy go i też jest licznik po prostu pół godziny. I przez te pół godziny mamy zwiększone obrażenia, które ty zadajesz w max walce. Ty osobiście, jedna osoba, a na max walkę przychodzi dużo osób i to jest wysiłek grupowy, także czy to zrobi dużą różnicę, czy ta jedna osoba użyje tego grzyba? Może jeśli macie bardzo małą drużynę i jesteście naprawdę tak na krawędzi, to wtedy pojedyncza osoba jest w stanie coś zmienić. Ewentualnie jeśli jesteście w jakiejś grupie, w której gracie często, wiecie, że to jest grupa dosyć nieliczna, ale graczy hardkorowych i jesteście gdzieś tam na krawędzi zbijania tego, to możecie się umówić, że część z was albo wszyscy z was odpalają sobie te grzyby. Natomiast powiem wam, jaki jest mój problem z tym przedmiotem. To jest przedmiot, który jest najbardziej pay to win przedmiotem, który był w historii tej gry, bo to jest dosłownie pierwszy raz ever, gdzie możesz dosłownie zapłacić, żeby zadawać więcej obrażeń. Można to lubić, można tego nie lubić, ale taki jest fakt. O, słuchajcie, jest nawet darmowy trial. Jak klikniesz tutaj w lobby, to możesz wypróbować za darmo przez 5 minut. Ty, pierwszy raz mamy przedmiot z darmowym trialem, nie? Yeah, dobre, dobre. W sumie fajna, przydatna rzecz, jak kiedyś nie będziecie mogli zbić, pamiętajcie, że macie tego darmowego triala. Teraz powstaje jedno ważne, ale to bardzo ważne pytanie. Czy Niantic wprowadził ten przedmiot dlatego, że Gigantamax okazały się trudne i ludzie mieli problemy ze zbijaniem ich? Czy może specjalnie od początku zrobili je tak trudne i zaprojektowali to w ten sposób celowo? Bo od początku wiedzieli, że wprowadzą właśnie taki płatny przedmiot, który nam łaskawie ułatwi zbijanie Gigantamaxów. Oczywiście to, że ja tutaj używam tego grzyba, fajnie to wygląda, jak mi się świeci przycisk na czerwono, czy coś jeszcze graficznie widać, może po przemianie? Tak, po przemianie też na czerwono jest podświetlony mój jeden z ruchów, który zadaje obrażenia. Fajne takie wizualne wskazanie, że jest aktywny dalej ten max grzyb. Czy mi to coś da? No, zadam troszkę więcej obrażeń, to będę miał troszkę więcej boli do łapania ewentualnie bossa po walce, ale w tym przypadku no nie jest to być albo nie być, jak się ma sporą grupę, naprawdę nie jest to potrzebne, natomiast rzeczywiście domyślam się, że będą takie miejsca, będą takie grupy graczy, którzy będą mieli bardzo często taką sytuację, że dojdą do ściany, okaże się, że kurczę, no nie daliśmy rady zbić, może gdyby odrobinkę więcej zadać obrażeń, to dalibyśmy radę i wtedy będzie trudna decyzja przed wszystkimi. Zapłacić te 400 Pokécoinów, czy obejść się smakiem i powiedzieć sobie, kurde, no odpuszczamy, nie damy rady zbić. I nie jestem, powiem wam szczerze, przeciwnikiem tego, żeby w jakiśkolwiek sposób dawać boosty, na przykład mniejszym grupom graczy, którzy mają problem rzeczywiście ze zbiciem w mniejszych miejscowościach, na wsiach. Wydaje mi się, że powinno być coś takiego jak skalowanie poziomu trudności Gigantamax walk, właśnie przez to, że one są tylko in person i w mniejszych miejscowościach po prostu może być was za mało, może być za mało graczy, żebyście dali radę zbić poszczególne bossy i wtedy moim zdaniem powinien być jakiś taki bonus za to, że jest was po prostu mniej niż rekomendowana liczba osób, darmowy jakiś tam bonusik do obrażeń, ale właśnie, darmowy.
A nie tak, że trzeba zapłacić i wtedy dopiero on jest. No ale powiedzmy sobie szczerze, firmy nie robią gier charytatywnie. Taki jest w tym momencie model monetyzacji Pokémon Go. TCG Pocket trochę postawiło Niantic w niezręcznej sytuacji, gdy okazało się, że zarabia 3 razy więcej pieniędzy niż Pokémon Go. Także myślę, że tutaj Niantic bardzo, bardzo by chciał troszkę zwiększyć swoje statystyki w czwartym kwartale. I powiem Wam tak, właśnie cały ten system, tak jak widzicie, machinalnie to zrobiłem. Zwiększyłem sobie nagrody, bo w sumie 200 tysięcy expa, 75 tysięcy dustu to brzmi kusząco, nie? Ale w tym momencie 3/4 tego bonusu, 3/4 tych nagród to jest dlatego, że zapłaciłem. Bo mam bonus za to, że mam płatny bilet za 25 zł, mam bonus za to, że mam Starpisa i Lucky Egga i jeszcze trzeci bonus za to, że zapłaciłem kolejne 200 Pokécoinów. 3 razy zmonetyzowane, te same nagrody z jednej walki. To taki jest obecnie system monetyzacji tej gry. Nic na to nie poradzimy. I powiem szczerze, no jest to nawet wygodne, nawet przystępne, jak ktoś ma te Pokécoiny pokupowane, ponabijane. A dobra, kliknę. Co mi tam szkodzi? No, sam jestem tego przykładem, właśnie to zrobiłem. Lepiej dostać 200 tysięcy expa niż nie dostać, nie? Pamiętam, jak lata temu grałem w Pokemony w Minecrafcie na jakimś takim prywatnym serwerze. No i też serwer musiał się z czegoś utrzymywać i tak dalej, także monetyzacja też była dosyć taka mocna. To tam pamiętam, że dało się kupić Pokemony w ogóle. Albo kupić sobie miksturkę, że zamieniasz Pokemona ze zwykłego na shiny. Czy to kiedyś nadejdzie w Pokémon Go? Może za kurczę 2, 3, 4, 5 lat. Nie no, chyba aż tak to nie będzie nigdy. Cała ta sprawa z Max Grzybami, no jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Co sądzicie o tym przedmiocie? Czy to jest fajne, czy to jest przydatne dla graczy w mniejszych miejscowościach i tak dalej? Czy jesteście zwolennikami tego, że jest taki przedmiot? Jestem ciekaw, co macie do powiedzenia na ten temat. Moje zdanie jest takie, że to wszystko zdaje się tak wyglądać, jakby został od początku do końca celowo tak zaprojektowany, by w jak największej liczbie miejsc w nim jak najmocniej zachęcić do monetyzacji. Ale to nie jest tak, że nie da się go robić na free to play. Tak jak patrzę, tutaj jest kilkadziesiąt osób, nie wiem ile dokładnie, może powyżej 50 na spotkaniu i większość osób jest free to play. Także tu nie jest tak, że nie da się uczestniczyć w Gigantamaxach grając na free to playu. Da się jak najbardziej, z sukcesem, z powodzeniem, tylko tak naprawdę większość tutaj zależy od rzeczy, na które nie masz wpływu, czyli po prostu to, czy w twojej miejscowości, w twoim mieście jest ambasador, który organizuje spotkania i przychodzi na nie dostatecznie dużo osób. Także jeśli na przykład nie ma u ciebie w miejscowości takich spotkań z ambasadorem, to rozważ, czy może sam nie powinieneś takim ambasadorem zostać. Chociaż rozumiem, że w takich naprawdę mniejszych miejscowościach, no może to być taka syzyfowa praca, bo może się okazać, że tych osób nigdy nie zjawi się dostatecznie dużo. Czekaj, czyli tak, ja bym miał 25 tysięcy expa, gdybym nie odpalił płatnego biletu, Lucky Egga i 200 Pokécoinów? No tak, bo jest 100 tysięcy na Lucky Eggu i z biletem. Po zapłaceniu jeszcze 200 jest 200 tysięcy. Czy tak, 25 razy 2, 50 razy 2, 100 tysięcy, razy 2, 200. Czy właśnie zośmiokrotniłem swoje nagrody płacąc, czy mi się wydaje? Czy źle to policzyłem jakoś w mojej głowie? Napiszcie mi w komentarzach. Bang.
I co my tu mamy? 14 ataku. Czwarty, zwykły i szósty, nie, piąty. Ale i fałki takie sobie znowu. Pierwszym bolem. Nice. I szóstego nie będzie, bo ludziom się pokończyły cząsteczki, więc już nie ma dość chętnych na kolejne walki. Chociaż nawet godzina eventu nie minęła. 50 minut i już po evencie, 3-godzinnym dla nas. Powiem tak, jakby była taka chętna grupa naprawdę na robienie całe 3 godziny, można by zrobić może tak z 6 na godzinę, na spokojnie. To tak dla graczy, którym nie szkoda Pokécoinów, nawet 3,5 miliona expa, setki tysięcy dustu, troszkę XL Candy i tak dalej, i tak dalej. No dla bardzo hardkorowych graczy ciekawy event, dla tych mniej, trochę mniej. A ja dalej bez Shiny Gigantamaxa niestety w mojej karierze. Którego z nich będziemy wzmacniać? Tego, nie? Tak jest, ten ma najlepsze staty. Sam już nie wiem, co myśleć o tych grzybach. Trochę chamskie. Za moich czasów to się kupowało grę raz za 150 zł albo 200 i się grało ile chcesz. A teraz to free to play, free to play, a tak naprawdę wydajesz kurczę tysiące złotych na przestrzeni lat. Nie, tak na poważnie to nie wiem, czy wyszło tysiące złotych w mojej karierze, ale pewnie tak. <laughs> Zostawcie łapeczkę w górze, subskrybujcie kanał, widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się, na razie, cześć!